Cześć wszystkim! Miło mi Was powitać na moim kanale. Ciągle brakuje mi czasu, żeby wrzucić coś nowego. W dzisiejszym krótkim filmie pokażę, jak przerobiłem stary glukometr, aby działał na akumulatorze litowym. W moim przypadku pełni teraz funkcję zegara z kalendarzem i budzikiem lub przypomnieniem o konieczności zażycia leków czy pomiarze cukru. W zasadzie może służyć do wszystkiego, nawet do budzenia do pracy. Oczywiście do tego celu można użyć smartfona, ale nie chciałem wyrzucać starego glukometru, postanowiłem dać mu drugie życie. Przylutowałem rezystor trzysta siedemdziesiąt ohm, żeby podświetlenie nie było zbyt jasne i teraz sprawdzam, jak długo wytrzyma bateria w tym trybie. Nawiasem mówiąc, zegar w tym urządzeniu jest zaskakująco dokładny, chodzi co do minuty. To wszystko na dziś, dziękuję za uwagę.